Halo, halo, Igor z Zakamarków Audio, witam serdecznie na kursie miksowania. Dzisiaj zajmiemy się miksem kawałka rockowego. Jest to utwór mojego autorstwa, do którego nagrałem ślady oraz użyczyłem swojego anielskiego głosu. Zanim jednak przejdziemy do miksu właściwego, może kilka słów wstępu. Po pierwsze, bardzo serdecznie dziękuję za zakup tutoriali. Mam wielką nadzieję, że skorzystacie na nich jak najbardziej i że techniki i metody, które tutaj zaprezentuję, przydadzą Wam się w Waszej pracy. Wiem, że miksowanie to dość gorący temat, dlatego postanowiłem nagrać tą serię tutoriali, żebyście mogli zobaczyć, jak ja zwykle podchodzę do miksu kawałka. Nie jest to jakaś wyrocznia, prawda? To jest tylko jeden ze sposobów, który tutaj zaprezentuję i też nie jest powiedziane, że za każdym razem robię to tak samo. Wszystko zależy od tego, z jakimi śladami mamy do czynienia, z jakim utworem mamy do czynienia i generalnie jaki rezultat chcemy osiągnąć. Jak widzicie, pracuję w Pro Tools, ale nie jest to jakiś wymóg, ponieważ specjalnie wyeksportowałem tak ślady, żeby zaczynały się wszystkie w tym samym miejscu, więc jeżeli wy zaimportujecie sobie te wszystkie ścieżki do własnej stacji roboczej, to one wam się ładnie równo ułożą i nie będzie żadnych problemów z synchronizacją. No dobrze, ale może na początku przyjrzyjmy się śladom, jakie mamy tutaj w sesji. Może ja je wszystkie powiększę. Więc tak, patrząc od góry, mamy trzy ślady perkusjonaliów, mamy shaker i dwa tamburyny, które trochę się różnią od siebie brzmieniem, żeby trochę koloru dodać. Później zaczyna się nasza perkusja, czyli mamy stopę, mamy drugą stopę, one się od siebie też różnią brzmieniem. Mamy górę werbla, mamy dół werbla, mamy hi-hat i mamy dwa tomy. Później mamy jeszcze floor, czyli studnię. Mamy ścieżkę stereo overheadów i dźwięk z pomieszczenia, nasz ambient, tak? Później mamy dwie ścieżki basu. Pierwsza ścieżka to jest po prostu bezpośredni sygnał nagrany przez interfejs, a potem ten sygnał został przepuszczony przez symulację wzmacniacza i efekt takiego zabiegu nagrałem na oddzielną ścieżkę i stąd mamy właśnie kanał bass cab, czyli jak gdyby wzmacniacz, paczkę naszą basową. Potem mamy ślad pianina, które nie gra zbyt wiele, jest to tylko taki smaczek tutaj w środku i później pod koniec. Potem mamy B3, czyli to jest symulacja organów Hammonda. Później mamy lewą, prawą, czyli pierwsze prowadzące gitary rytmiczne. Potem mamy dubla tych gitar nagranych z trochę innym brzmieniem i też one się pojawiają tylko w niektórych miejscach, właściwie w intro, w refrenach i w zakończeniu. Potem mamy kilka takich dodatkowych, powiedzmy sobie, gitar. One grają jakieś niewielkie, małe partie, tylko w niektórych miejscach tak sporadycznie się pojawiają. Generalnie zauważcie, że rzadko kiedy się zdarza, że te partie na siebie nachodzą. Znajdziemy powiedzmy jedno czy dwa takie miejsca, gdzie przez kilka sekund te partie się nakładają, ale generalnie starałem się tak napisać i zaaranżować utwór, żeby tutaj nie było zbyt dużego maskowania się partii.
Potem mamy jeszcze tutaj solo, tak to jeszcze powiedzmy do tych gitar dodatkowych należy. Później mamy główny wokal, prawda, tutaj i potem mamy dubla, który pojawia się w refrenach. I mamy trochę harmonii. Z harmoniami była trochę, trochę ciekawa sytuacja, ponieważ tutaj załączyłem do sesji tylko plik stereo, który zawiera już sumę wszystkich harmonii, ponieważ podczas nagrywania nagrałem 8 śladów harmonii, z tym, że 4 jak gdyby poszły w lewy kanał, a pozostałe 4 poszły w drugi kanał i jak gdyby zrobiłem między nimi taki szybki balans i zgrałem je wszystkie na jedną ścieżkę stereo po to, żeby zaoszczędzić trochę ścieżek. Tak, mógłbym załączyć te 8 śladów pojedynczych harmonii, ale tutaj by tylko to wprowadzało niepotrzebny zamęt, więc po prostu już przygotowałem gotowy miks takich śladów. Mam nadzieję, że jest w miarę zbalansowany, bo tutaj troszeczkę związałem Wam ręce. Jeżeli chcielibyście, powiedzmy, trochę między lewym a prawym kanałem tutaj pomanipulować, możecie zawsze ścieżkę rozbić na dwa kanały mono i niezależnie od siebie lewym i prawym manipulować. Ja na razie zostawię to w stereo, możliwe, że nie będę musiał tego robić. No i mam oczywiście nasz kanał master i tutaj załączyłem taki rough mix czy monitor mix. Zaraz po nagraniu i po edycji tych śladów po prostu wyeksportowałem taki bardzo szybki mix, żebyście mogli się zorientować w ogóle, z jakim utworem mamy do czynienia. Dlatego, że jeżeli zaimportujecie te wszystkie ścieżki na samym początku, to wszystkie wasze suwaki będą oczywiście na zero. Ja tutaj tak bardzo, bardzo szybko ustaliłem jakieś tam względne poziomy między ścieżkami, żeby było w miarę słychać, co się dzieje, ale jeżeli chcecie od razu odsłuchać po zaimportowaniu miksu, możecie sobie posłuchać tego rough mixu i zobaczyć, z jakim utworem w ogóle mamy teraz do czynienia. I myślę, że to tyle słowem wstępu. Teraz pozwolę Wam posłuchać tego całego miksu, tego rough mixu. Właściwie nie jest to gotowy miks, bynajmniej jest to po prostu zrzut jakby wszystkich ścieżek, żeby móc się zorientować, o czym tutaj rozmawiamy, a w następnym filmiku rozpoczniemy już właściwą pracę.
Up and down, superwave is a fraction. Thin line only few can see. It carries messages coded in action, only to be read by you and me. Superwaves causing minor destructions, packed in a little vacuum. Heaven knows whatever else. Superwaves are you and me. Left or right, superwave is around. Don't tame it down, just let it breathe. It takes some time to trigger reaction. You won't regret it, you'll ask for more. Superwaves causing minor destructions, packed in a little vacuum. Heaven knows whatever else. Superwaves are you and superwaves causing minor destructions, Packed in a little vacuum. Heaven knows whatever else. Super waves are you and me. Super waves causing minor distractions. Packed in a little vacuum. Heaven knows whatever else. Super waves are you and super waves causing minor distractions. Packed in a little vacuum. Heaven knows whatever else. Super waves are you and me. You and me. You and me. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.